Wow, siemaneczko, jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny. Dokładnie, jak wiecie, mamy na Ferajnie taką bardzo fajną farmę żelaza i stwierdziłem, że trzeba to żelazo jeszcze po raz kolejny jakoś wykorzystać, więc wpadłem na pomysł pewnego trolla. Ale zanim przejdę do tego trolla, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, napiszcie, jaki troll możemy jeszcze na Ferajnie i komu zrobić, także piszcie w komentarzu, jaki macie pomysł na trolla i piszcie w komentarzu, nie, nie piszcie w komentarzu, zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo dobijemy do 90 tysięcy. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia dobijemy, brakuje nam tylko 400 subskrypcji, także klikajcie ten czerwony magiczny guziczek, żeby stał się szary, a my idziemy właśnie po nasze żelazo, dokładnie, mam nadzieję, że łapeczki już zostawione, także bierzemy sobie z naszej fabryki żelaza naprawdę pełno żelaza, jak widzicie, ona, ta fabryka, kurde, wytwarza takie ogromne ilości tego żelaza, że ja naprawdę nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Znaczy, tu jest jeszcze to żelazo, tu jest żelazo, tu jest żelazo, tutaj nawet już nie wpada to żelazo do tych lejków, bo tu wszędzie jest pełno, także tego żelaza mamy pełno i możemy z tego naprawdę wiele rzeczy robić. Stąd też wpadłem na pomysł, żeby przerobić całą ferajnę na bloki żelaza. No w sensie, no wiecie, całość ferajny, zamienienie całości jest niemożliwe, ale zaraz wam pokażę, co już teraz zrobiłem i zaraz zrobimy sobie jeszcze kilka rzeczy, żeby tutaj ktoś wbije, nie wiedział, o co kompletnie chodzi. Dokładnie, tak jak kiedyś ferajna się zamieniła na zielony kolor, ale to przez zielonego Steve'a. Tak teraz zamieni się na żelazo. Co prawda, no nie aż w takim stopniu jak wtedy, no ale kurde, będzie tutaj sporo tego żelaza. Zaraz wam to wszystko pokażę. Przynajmniej każdy będzie wiedział, że to jest troll żelaznego. No kurde, no przecież wiecie, no kto inny jak nie ja to zrobił, no całe żelazo, no to przecież wiadomo, że to ja, swoją drogą, jak widzicie, no kurde, mamy tyle tego żelaza, że musimy na coś to wykorzystać w końcu, także to jest plan, żeby to wszystko zrobić, także mam nadzieję, że łapeczki w górę już zostawione, ja sobie tutaj zrobię jeszcze troszeczkę bloczków tego żelaza i lecimy trollować, dokładnie, więc łapeczki w górę zostawione, 1500 łapek mam nadzieję, że już jest, więc lecimy, kurde, tu jeszcze troszeczkę tych bloków żelaza, dobra, mam 2,5 staka, mam nadzieję, że starczy, odłożę sobie tą resztę, jak widzicie, mam tu w ogóle jeszcze pełno żelaza, także no jednak jeszcze mi trochę tego zostało, mimo że już sporo zużyłem, no nie wiem, co mam z tym zrobić po prostu, no nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić, szkoda, że nie ma półpłytek żelaznych, w ogóle można by było jakieś fajne rzeczy budować, a tak to jest tylko taki pełen blok żelaza. No i teraz już wam mówię, co już zrobiłem na ferajnie. Otóż jak widzicie, pewnie już to widzicie, dokładnie, zamieniłem wszystkie drzewa na żelazo, dokładnie, na bloki żelaza. I tutaj jest jedno drzewo, dorobiłem jeszcze kilka drzewek oczywiście, więc mamy tutaj wszystkie drzewa i wszystkie w ogóle, wszystko co było zielone, wszystkie liście na ferajnie zostały zamienione na żelazo. Tutaj dealer miał taki ładny żywopłot, wszystko jest z żelaza już, jak widzicie, tutaj były drzewa, wszystkie są z żelaza, tutaj dorobiłem jeszcze pełno drzew z żelaza, tutaj są jeszcze jakieś żelazne, jak to się nazywa, żelazne jakieś, kurde, krzaki, tutaj jeden, drugi, tutaj są jakieś też krzaki, tutaj jest pełno drzewek i normalnie cała ferajna jest w tym momencie z żelaza praktycznie. No zobaczcie, ile tego jest, tutaj jest jedno drzewko, tam są drzewka, tu są drzewka, tam są z tyłu drzewka, no po prostu wszędzie, gdzie się dało, wokół tego głównego jeziorka, wszystko jest po prostu Z żelaza, no, wszystkie drzewa po prostu, oprócz tego dużego, bo tego bym potem nie zrobił z powrotem, także no, wybaczcie, że tego dużego nie ma. Jakie inne tutaj są. No i chciałem oprócz tego zrobić jeszcze kilka rzeczy. Między innymi myślałem o tym moście, żeby ten most zamienić cały na żelazo, także właśnie się teraz tym zajmiemy. Specjalnie sobie zenchantowałem siekierę, ale widzę, że coś chyba nie działa z tą... Czemu to się nie kopie? Czemu to się tak wolno kopie? O co chodzi? LOL! Przecież mam siekierę na wydajność 3. To się powinno mega szybko kopać. O co chodzi? To zobaczcie, to się tutaj mega szybko kopie. Czemu to się tak wolno kopie? Specjalnie sobie zenchantowałem przed odcinkiem siekierę, zrobiłem nową siekierę, zenchantowałem na wydajność 3, żeby szybko to wszystko szło, ale jak widać, kurde bele, coś tu ewidentnie jest nie tak, ale co? A, bo tu jest woda jakby wlana, wiecie co? To ja może muszę zabrać tą wodę stąd. Tylko muszę to odłożyć jakby, okej. Teraz jak zabiorę, to będzie szybciej? Nie będzie szybciej, o co tutaj chodzi? Dobra, wiecie co? Ja to zrobię, ja to szybko zniszczę, bo to się mega długo niszczy. O, okej. Okej, czemu tak... Czemu mogę niszczyć kilofem? O! Skamieniała... A, bo to jest skamieniała płytka! Okej! Okej, o to tutaj chodzi. Już chciałem tu robić cięcia i wrócić zaraz do was, ale to jest skamieniała płytka i to trzeba kilofem niszczyć. Dobra, kurde pele. Nie wiedziałem, że takie coś w ogóle jest, ale no dobra, już wiem, w takim razie epicko. Tu jest w ogóle jakaś skrzynka schowana. Tabliczka, wodorost, okej, to chyba jakaś tajemna skrzynka tutaj sprzed jakichś dawnych czasów na Ferajnie. Okej, dobra, robimy w takim razie cały mostek z żelaza. Mam nadzieję, że żelazo mi nie skamienieje i będę mógł sobie je robić, wykopać normalnie, będę kilofem, a nie będę musiał je kopać jakimś dziwnym blokiem. W takim razie tutaj pierwsze, tutaj kolejne, tutaj już mogę kopać sobie normalnie, hop, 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 coś takiego, tutaj również coś takiego, po prostu cały most ma być z żelaza, nie z kobla, z żelaza ma być. Mam pełno tego żelaza, chcę wykorzystać te wszystkie trzy staki, mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, jeśli macie jakiś pomysł, na co możemy jeszcze wykorzystać żelazo, dajcie znać koniecznie w komentarzu, bo naprawdę no jest co robić jeszcze. Naprawdę, mamy tyle tego żelaza, że możemy szaleć, możemy robić zamki, możemy robić wszystko. Także czekam na wasze komentarze. A ja teraz sobie to jeszcze szybko. Hop, cały tutaj filarek w górę, dobra. Wszystko na żelazo. Zniszczyłem jakąś tabliczkę, mam nadzieję, że tam nic ważnego nie było. Tam chyba było coś takiego, że nie szukajcie mnie, czy coś w tym stylu, więc mogłem to zniszczyć jak najbardziej. Dobra, hop, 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 coś takiego, tutaj coś takiego, tutaj jeszcze te filarki po bokach i będziemy mieli całą piękny mostek z żelaza. Zaraz przemienimy coś jeszcze na żelazo. Zastanawiam się, czy kogoś domek najchętniej by przerobił na żelazo, ale wydaje mi się, że to może być zbyt hardkorowe i zbyt ciężkie do zrobienia. Co prawda, no, wolałbym nie siedzieć na tym przez 5 godzin i potem nie chciałbym tego odbudować, bo pewnie ktoś by mi kazał to potem odbudować. Także domku nikogo na żelazo nie będę zamieniał, ale zrobiłem coś takiego. Dobra, jest mostek, to sobie jeszcze tu usunę i tutaj zrobimy takie coś. O, i to też jest skamieniałe, naprawdę? Lol, czemu to wszystko jest skamieniałe?
Okej. Nie mam pojęcia, powiedzcie mi, kto to w ogóle robił ten mostek, dlaczego on jest skamieniały. Dobra, nieważne, nie pytam, czemu to skamieniało. Dobra, w takim razie mamy tutaj ten mostek cały z żelaza zrobiony. Pięknie wygląda, według mnie tak mega romantycznie, tak leciutko kompletnie. No wiecie, żelazo jest bardzo lekkim blokiem. Nie no, żartuję oczywiście. Wygląda dziwnie, wygląda jak... Nie, wygląda mega dziwnie, ale okej, tego drugiego już nie będę zamieniał, zamienię sobie później. Fajnie by było jeszcze coś ciekawego zrobić, kurde. Co możemy jeszcze zamienić na żelazo? Swoją drogą, jeszcze muszę wam jedną rzecz pokazać. Otóż skończyliśmy w końcu KFC, właśnie. Wiecie co, to ja będę myślał, a w międzyczasie pokażę wam KFC. Tu w ogóle Koszy zalał cały domek Doknesa i Julki wodą. Kurde bele, masakra. Dobra, wiecie co? Ja pójdę po prostu pokazać wam teraz to KFC i zaraz wrócimy ogarniać wszystko z żelaza. Otóż, proszę państwa, jak widzicie, KFC jest już w 100% skończone, napis już jest, to jest napis Itesima. Mamy tutaj wszystko w środku, zaraz wam to wszystko pokażę. Tutaj mamy drogę, która będzie prowadzić do drive-thru, to również do końca tak mega aż nie jest, ale tutaj się będzie jechało, to się będzie skręcać i tu będzie drive-thru, to jeszcze się potem ogarnie. I jak widzicie, KFC pięknie tutaj wejście troszeczkę zmienione, trochę powiększone, wchodzimy i całe w środku jest już wypełnione. Skorki, że mi zmieniam temat, ale po prostu chciałem wam to pokazać. Obiecałem, że wam to pokażę na ostatnim odcinku, no ale zapomniałem, także pokażę wam dzisiaj. I proszę bardzo, mamy tutaj pierwsze stoliki, które były już ostatnio. Wszystko dodałem tutaj pełno roślinek. Z tego, co właściwie nie widzieliście, dodałem roślinki przede wszystkim. Dodałem lampy, lampy bardzo fajne, bardzo klimatyczne. W ogóle z tymi lampami to wygląda kozacko to wnętrze według mnie, jest naprawdę genialne. I dodałem przede wszystkim kuchnię, dokładnie. Tu mamy oczywiście kierowników, wypisanych pracowników, proszę bardzo. I mamy kuchnię tutaj piękną, nie wiem, tu jakieś piekarniki, tutaj jakieś lodówki, wszystko, co jest chyba, kurde, potrzebne w KFC, mam nadzieję, bo nie wiem, co tu jeszcze w KFC jest potrzebne, ale ta kuchnia według mnie wygląda superancko. Tu są kasy oczywiście. Nie no, według mnie ta kuchnia jest epicka. Naprawdę, według mnie wygląda superancko i wygląda super, także tu jeszcze jest toaleta, tradycyjnie tutaj wejście, tutaj toaleta również jakieś kwiatki, toaleta tutaj już była, także tutaj już nic wam nie będę pokazywał. I tak to się prezentuje aktualnie KFC według mnie. Teraz już jest od środka i już według mnie jest w całości w ogóle lepsze niż McDonald's teraz obecnie. Ten ferajnowy McDonald's jest już o wiele gorszy niż to KFC, tak mi się wydaje. Mimo że osobiście bardziej chyba wolę Maca, choć no wydaje mi się, że ładniej wygląda po prostu ten budynek KFC na tej ferajnie niż Maca. Okej, a my lecimy dalej z naszym żelaznym trolem. Pójdziemy sobie teraz może zamienić jakiś most. Ej, może jakiś most byśmy zamienili na żelazo, to by było całkiem spoko. Albo tą twarz zielonego Steve'a. Ej, tak! Zamieniamy twarz zielonego Steve'a na żelazo. To jest to! To jest to, co chciałem zrobić. Tak, ale tylko jeden, tylko kawałek bloczków, nie wszystkie jakby, żeby to nadal wyglądało. Także zamienimy sobie ten jasny zielony blok na żelazo. No i to będzie creepy, to będzie mega creepy. Tym bardziej, jak widzicie, tutaj trochę tam drzewek też jest pozamienianych. Te wielkie dżunglowe nie są, bo one jest dosyć ważne, więc go nie chciałem zmieniać. Ale i tak większość tutaj jest, także idziemy tam sobie na drzewko. Musimy tam wejść. Czemu to się pali? Czemu to coś płonie? Halo, wiem, że się ogień nie rozprzestrzenia, więc jest bezpiecznie, ale czemu tutaj coś płonie? Ej, rozprzestrzenia się! O nie, nie rozprzestrzenia się jednak. Dobra, to ja to zgaszę dla bezpieczeństwa. O co chodzi? Czemu tutaj to płonie? Kto to podpalił? Kto podpalił? Kto podpalił głowę zielonego Steve'a? W sensie, no dobra, nie żebym chciał, żeby była, ale nie wiem, kto ją podpalił, przecież to mogło się roznieść po całej ferajnie, to trochę niebezpieczne, szczerze mówiąc. Okej, w takim razie zamienimy teraz te bloczki. Ojejku, będziemy musieli, o nie, nie chcę mu zniszczyć tych tabliczek. No dobra, to odbudujemy je zaraz. W takim razie zamienimy sobie najpierw te bloczki, te wszystkie zielone. O, zniszczyłem liście przez przypadek, dobra. Na bloki żelaza. No jepicko, okej, zaczniemy sobie odtąd. Hop, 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 żeby on tylko nie wiedział, kurde, mam nadzieję, że się enzzi nie dowie i się zaskoczy. Tutaj jest L i L, L i, dobra, zaraz to odłożę z powrotem tą tabliczkę, tylko zniszczę to. Odłożymy tutaj tą tabliczkę, która była, to była chyba Lili, więc proszę bardzo, L i L, L i. I tutaj Sakura Gacha też szybko odbuduję. Zaraz Sakura Gacha, o, zniszczyłem się Lili. Sakura Gacha Lili, dobra. Sakura, Sakura, Ura Gacha. Coś takiego i tu była obok Lili, także odbuduję to szybko, żeby tutaj nie było żadnych nieporozumień, że jakiś top lighterów psuje. Okej. I tutaj, proszę bardzo, pięknie zamieniamy resztę twarzy tego zielonego Steve'a na żelazo. Myślę, że zielony Steve nie będzie na mnie zły, tym bardziej, że z tego co wiem stracił pamięć. Także myślę, że serio na mnie nie będzie zły. Tak liczę na to, mam nadzieję, serio. Jeśli byście się dowiedzieli, że zielony Steve coś tam planuje przeciwko mnie, to dajcie znać, to ja się wtedy obronię jakoś, ale musicie dać mi znać po prostu, jeśli się dowie i tak dalej, czy coś w tym stylu. Choć on teraz jest dziesięciolatkiem, to mam nadzieję, że serio nie będzie mu to przeszkadzać. Swoją drogą robi się zaraz noc, więc będę musiał pobiec, szybko się przespać, ale mamy tu jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, także wezmę sobie te bloki żelaza, wezmę sobie to i zlecimy sobie na dół jakoś. Okej, tutaj myślę, że na te bloczki tutaj gdzieś i zamieniamy pozostałe bloczki na żelazo. No i to jest piękny trolek. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać w całości zamienione na żelazo. Mam nadzieję, że tak jest spoko. Będzie normalnie żelazny Steve. Bo sakra, żelaznego Steve'a jeszcze na Ferajnie nie było. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, okej? Tu mamy coś takiego. Tu muszę sobie jeszcze korytarz przesunąć. Co ja gadam w ogóle? Muszę sobie zrobić właściwie taką mostek, właśnie bardziej niż korytarz. Więc tutaj jeszcze te zielone bloczki i będziemy mieli żelaznego Steve'a normalnie na Ferajnie. Masakra! Jeśli chcielibyście, żebyśmy zrobili coś jeszcze z żelaza, pamiętajcie, piszcie w komentarzach koniecznie. I mam nadzieję, że na serio, już tak po raz trzeci mówię, ale mam nadzieję, że serio każdy z was zostawił już łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Może jeszcze ktoś był nieprzekonany, może już was przekonaliśmy. Subskrybujcie koniecznie. Ja tutaj wchodzę do gry z powrotem. Okej, hop, hop i hop, to sobie mogę zniszczyć. I mamy otóż pierwszego żelaznego Steve'a. To od całej, dookoła nie będę tego robił, bo to jest kompletnie niepotrzebne, ale od przodu zaraz to zobaczymy. O masakra, boję się to zobaczyć, boję, jak to będzie wyglądać. O kurde, pierwszy żelazny Steve. Uwaga, premiera żelaznego Steve'a. Jak to będzie wyglądać? Sekundkę, wezmę sobie te bloki jeszcze. I uwaga, zaraz się odwracamy, w ogóle noc się robi. Szybko, szybko, szybko. O nie, jak to źle wygląda, masakra. Nie, w sensie tak, nie wiem, tak śmiesznie, mi to na jakiegoś robota wygląda bardziej. No ale dobra, w takim razie to zamieniamy na żelazo. Co możemy jeszcze na żelazo zamienić? Właściwie w ogóle Kosz, nie, Shendy mi zrobił trolla! Shendy przez to, że zrobiłem mu tak blisko domku to żelazo, ten stadion, to zrobił mu tu trolla i wszystko tutaj zrobił z liści. W sensie zamiast tego piasku, co to był betonu, zamiast tego cementu, dał liście. Jestem bardzo zły na Shendiego. Shendy, nie robi się tak. Ja tu się starałem nad tym, teraz muszę zrobić znowu cement, bo nie mam cementu aż tyle, żeby tego zapełnić z powrotem, więc będę musiał to potem ogarnąć. Dzięki, Shendy, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dzięki, dzięki, kurde bele. Dobra, idziemy się szybko przespać, idziemy zaraz trollować dalej z tym żelazem. Zastanawiam się, co tu jeszcze możemy zrobić. Wiecie co? Może zrobimy taki wielki napis jakiś, albo coś w tym stylu. W ogóle jeśli nie widzieliście tego głównego żelaznego golema, pomnika, który zrobiliśmy na ostatnim odcinku, to wbijajcie na ostatni odcinek. Dokładnie, tutaj mamy taki pomnik żelaznego golema. Ja nie pokażę wam go dokładnie, wbijajcie na ostatni odcinek, tam wszystko zobaczycie, ja się idę szybko przespać. Tylko gdzie się mogę przespać? Tutaj jest, w apartamencie mogę się przespać szybko. Swoją drogą fajnie, jeśli to bym zamienił na żelazo, choć to będzie chyba zbyt ciężkie, szczerze mówiąc. Ale kawałek mogę. Witaj Leszku, witaj, witaj Kuroleszku, witaj, często cię widzę tutaj. Dobra, ona się w ogóle nie rusza. Zauważyliście, że ona się z tego schodka nie rusza, ta kura? Ona tu cały czas jest na tym schodku, ona się stąd nie rusza. Już drugi odcinek albo trzeci pokazuje tą kurę, zawsze jest na tym schodku. Masakra! Dobra, idziemy szybko spać. Szybko, szybko, szybko na ten wieżowiec. Swoją drogą, to on jest dosyć niski. Jak tak teraz wchodzę i jak sobie porównuję, jak tu się wchodzi na maksa tutaj, a jak się wchodzi na maksa na tym drugim wieżowcu naszym, to ten to jest po prostu niziutki jak nie wiem. Okej, dzień już jest, jest piękny dzionek, idziemy zamienić. No dobra, wiecie co? Zróbmy to. Nie w całości, bo to będzie zbyt, zbyt trudne, ale zróbmy to, co mówiłem, czyli zamieńmy chociaż kawałek tego wieżowca na żelazo, chociaż to wejście. Zamieńmy chociaż tutaj tą wejściową całą tą na żelazo, żeby po prostu w każdym miejscu do ferajnie było jakieś coś z żelaza po prostu, tak wiecie, żeby... Albo połóżmy jeszcze każdemu na ferajnie blok żelaza i to będzie jeszcze inne. Okej, w takim razie tutaj proszę bardzo, zamienione na żelazo, połóżmy tu jeszcze takie kubki żelaza każdemu na ferajnie. Okej, pierwsza kubka żelaza, proszę bardzo, na policji, drugą możemy położyć tutaj dealerkowi, choć wiem, że dealer tu już nie mieszka, choć dealer to już ewidentnie chyba dużo tego żelaza ma. Zróbmy po prostu wszystkim prezenty. No, mamy tyle tego żelaza, że możemy zaszaleć, naprawdę każdy może ode mnie dostać prezent, nie ma problemu na ferajnie. Hop, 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 proszę bardzo, prezent dla dealerka. On tu miał w ogóle podłogę z tego stone'a? Nie pamiętam, no dobra, proszę bardzo, prezent dla ciebie, panie dealerku. Co prawda wiem, że to nie jest już twój domek, ale proszę bardzo. Pójdziemy dać prezent jeszcze MWC, bo MWK wiem, że gra, więc na pewno ten prezent zauważy. Jejku, w ogóle ta cała ferajna jest z żelaza, masakra. To jest po prostu piękny widok, bo żelazo jest najlepszym blokiem w Minecrafcie, także to jest piękne. Aj, jakieś... O, jeszcze golemy moglibyśmy zespawnować. Co prawda nie mam, kurde bele, nie mam tego. Nie mam dyni. Albo zaraz pójdę po dynię. Pójdę zaraz po dynię, wiem kto ma dynię. Koshi ma w domku dynię. Koshi ma pełno chyba farmy. Nie, nie ma farmy. A tu jest, to są dynie, dobra, bierzemy stąd dynię. Epicko. I idziemy robić w takim razie trzy dynie? Cztery dynie? A, bo one tak mega szybko rosną. No dobra, to sobie szybko je zbiorę w takim razie. I powiedzcie mi, czy one muszą mieć, jak one muszą być wydrożone głowy, żeby zrobić z nich golemy? Aż to sprawdzę. Szczerze mówiąc, nie wiem pojęcia, zaraz to sprawdzimy. Hop, hop, hop. Jak się drożyło te głowy w ogóle?
Jak się drożyło głowy tym dyniom? Kurde bele, zapomniałem, że wystarczyło po prostu użyć nożyczek. Nożyczek, jejku. Kryłam tego w Minecrafta, ciągle zapominam o takich podstawowych rzeczach. Dobra, w takim razie używamy nożyczek, hop, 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 hop. Tutaj mamy 8 dyni, mam nadzieję, że tyle golemów starczy, więc hop, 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 hop. Proszę bardzo, teraz każda już ma piękną twarz. Okej, gdzie mają te twarze w ogóle? Ej, gdzie są te twarze? Tu jest ta twarz jedna, tu, o, tu mają twarze w środku. Okej, w takim razie możemy teraz zrobić kilka golemów. Zróbmy pierwszego golema w domku MWK. W ogóle postawimy każdemu w domku po prostu golema. Myślę, że to będzie lepsze niż to, co tutaj robimy, więc proszę bardzo, lepsze niż te kubki żelaza, więc proszę bardzo, pierwszy golemek leci dla pana MWK, proszę bardzo, golemek dla pana, niech sobie tutaj żyje ten golemek. Drugi golemek poleci dla, kto tam po drodze jest? Chyba doknes teraz, co nie? Doknes, dokładnie, czyli drugi golemek poleci w domku Doknesa, potem u Julki, no i zrobimy, możemy zrobić 8 tych golemów, więc zrobimy ich sporo, po prostu żelazna inwazja na ferajnie. A, co to za kaktusy w ogóle? Kto mu domek kaktusami wypełnił? No dobra, no to dołożymy mu jeszcze jednego trolla w takim razie, no bo widzę, że ktoś mu tutaj porządnie coś zrobił. Chyba Koshi albo Shandy, słyszałem przynajmniej tak. Ale dobra, nie pytam się, czemu to nie działa? Aha, chyba tutaj nie ma miejsca na a, jejku, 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 to inaczej. Sekundkę, bo on tu chyba nie ma miejsca. Może tak? Może w tą stronę będzie miał miejsce? Sekundkę, zobaczmy. Ej, hop! Ej, czemu to nie działa? Czemu nie działa? O nie, bo tu chyba jest woda, dobra, wiecie co, to chyba w tym miejscu będzie ciężko, może na drugim piętrze damy. O nie, tu wszędzie są kaktusy, no nie! O nie, czemu postawiłem tabliczkę? Ej, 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 Minecrafcie, proszę, proszę się mnie słuchać. Dobra, w tym miejscu musi być. Musi dać radę, no i pięknie, tu już dało radę, więc proszę bardzo, golemek tutaj jeden u Doknesa, jeszcze jeden się przyda u Julii, w ogóle tutaj te bambusy, te kaktusy cały czas się niszczą, więc się ostatecznie robi taka wielka farma. Jeszcze jeden u Julki, mam nadzieję, że Julka nie ma kaktusów w domku, nie ma, więc kozacko, możemy robić pięknego naszego przyjaciela golema. Proszę bardzo, hop. A, nie, tu jest chyba za niski sufit, żeby zrobić tego golema. Wydaje mi się, że musi być jedna kratka wolnego nad. Także, czy do góry u Julii jest więcej miejsca? Są 4 kratki wysokości? Są, nie, są. Tak, są 4 kratki wysokości. Dobra, to musimy tą wodę jakoś zatamować. Sobie żelazem zatamujemy sobie tą wodę żelazem. Dobra, i robimy tutaj... Czemu ona nie... A, płynie, dobra, spływa. Już myślałem, że cały czas tam jakoś jeszcze źródełko było gdzieś z przodu. Więc proszę bardzo, w tym miejscu poleci sobie kolejny golemek. Oficjalnie, Julka, gratulacje, dostałeś swojego Nie, nie dostałeś swojego golema, coś tu jest jeszcze nie tak. Coś tu jest... A, jeszcze stąd woda. Okej, czyli oficjalnie Julka... Jeszcze nie, jeszcze nie, ta woda musi cała spłynąć. No gdzie jest ta woda, no? Jejku, kto tu tą wodę całą postawił? Masakra, kto robi te trole z wodą? One są... A, głupie. Dobra, teraz już chyba to możemy zrobić. Mam nadzieję, że teraz już wyjdzie. Okej. I co? I golemek dla Julki, kolejny.
I przydałoby się zrobić jeszcze golema komu właściwie. Mamy jeszcze, właśnie mało tych bloczków. O nie, zostało nam tylko dwa. O kurde, wiecie co, to ja może zetnę trochę tych bloków z drzewa żelaznego, bo faktycznie zostało mi mało tych bloków, więc zetnę sobie ich troszeczkę z tego żelaznego drzewa. <laughs> Niech będzie. Hop, hop, hop. 6, 7, 8. Myślę, że starczy na dwa golemy jeszcze, więc jeden golemek będzie na przykład u Enziego, jako że ma tam już takiego robota, to posąg robota, który przed chwilą zrobiliśmy, to jeszcze strzelimy mu jednego golemka i jeden golemek może być jeszcze na końcu u Dealer, albo Shendiego. Dobra, u Shendiego w takim razie Shendi nam zepsuł boisko, więc teraz damy mu troszeczkę, damy mu takiego golemka, proszę bardzo Shendi, mam nadzieję, że będziesz z tego zadowolony, tędy się nie wchodziło do Shendiego, ewidentnie tu było wejście na nasze salony, w sensie na salony, na nasze boisko, jeśli nie wiedzieliście boiska, to macie odcinek na kanale z tym boiskiem, a ja teraz szybko, teraz włożę Shendiemu tego golema, on się tu zmieści, czemu tu też jest woda? O co chodzi z tą wodą? Czemu wszyscy wszystkim zalali wodą na ferajnie mieszkania? Masakra! Dobra, i ostatni golemek u Enziego. No i myślę, że nasz troll zamienienie całej ferajny praktycznie na żelazną się udał. Mam nadzieję, że wam się również ten troll podobał. Także napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym trollu. Ja tu stawiam ostatniego golema w naszym dzisiejszym odcinku. Proszę bardzo, ostatni golemek dla Enziego. I co? Dokładnie, zamieniliśmy całą ferajnę na żelazną, to znaczy no, wszystkie roślinki, wszystkie drzewa są żelazne, jest pełno golemów, jest pełno różnych innych rzeczy, także jeśli macie jakieś pomysły, co jeszcze możemy zrobić z żelaza, albo jakie trolle inne możemy zrobić na ferajnie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, na pewno to zrobimy, bo no, tak jak powiedziałem, mamy sporo czasu i mamy sporo, jakby wiecie, żelaza, także piszcie, a my czekamy na wasze komentarze i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku i na live'iku dzisiaj, który będzie wcześniej koło 17, także bądźcie koniecznie na live'iku dzisiaj, bądźcie koniecznie na odcinku, no i pa pa! Żegnam się z wami w takim żelaznym terenie, o, samo żelazo praktycznie jest, pa pa!